Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki inny trochę odcinek, bo zmieniam content. Dlatego, że Minecrafta przestałem grać trochę i też jestem ogółem, no, lubię grać w gry strategiczne. Dlatego dzisiaj odcinek będzie z Age of History 2, czyli starego Age of Civilization. I dzisiaj zagram sobie Polską podczas... To był chyba pierwszy rozbiór Polski. Co gdy Polska przetrwała pierwszy rozbiór Polski. I co? No, zagrajmy. Tutaj ci zabrali trochę. Boże, nie, no co ty. Boże, kiedyś. No, ci zabrali tutaj Kłajpedę. Kłajpedę. Zajęli te. I no i ci zajęli tutaj. No i Rosja zajęła najwięcej. Dobra. Jakoś tu stawiłem. A i ogółem to tak, nie wiem, ja bym poprawił relacje z Imperium Osmańskim, z Cesarstwem Austrii, Rosją. Prusy dalibyśmy radę dojechać, tak myślę. Nie wiem, może ktoś mnie zaraz zaatakuje, chociażbym tego nie chciał. Oj, oj. Rosja ze mną nie poprawia relacji. Ci też. O, ci też, o. <laughs> Ciekawe. Nie wiem, zaatakowałbym to Królestwo Prus. No więc, kurde, nie wiem. Kusi mnie trochę, ale pewnie zaraz ktoś mnie i tak zaatakuje. Dobra. Zrobię jakieś... Zbieram 100 tysięcy i zrobię jakieś prowizoryczne wojska na granicy z nimi. I może... Dobra, 100K po 2000 to dwie prowincje. Tak często robię. O, punktów ruchu już nie mam, super. O Jezu, o Jezu, o Jezus Maria, ale jestem na minusie. O Jezu. Jezu, niu, niu, niu. Dobra, ciul, bierzemy pożyczki. Albo nie, zapiszę najpierw. <laughs> Żeby się nie okazało, że trzeba będzie wczytać. Zrobiłem jakiś błąd, ale dobra. Bierzemy pożyczki. Bierzemy pożyczki i rekrutujemy wojo. Bardziej zrekrutować muszę się pożyczki wziąć. Pożyczki przyjacielem człowieka. Nie, nie bójcie się brać pożyczek. Tak, dobra. O, Imperium Osmańskie są relacje. Ojej, oj, chyba będzie jakiś sojuszyk. Sojusz. Dobra, tych musimy. Dobra, lecimy. Raz się żyje, nie?
Ni. Ty. Malbork pusty, Bydgoszcz pusta. Oj, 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 ale oj, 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 Bytom, oj, oj, oj. Oj, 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 Bytom, Bytom. Tutaj mam najwięcej tego wojska. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Powiem, cofnę trochę jednostek chyba. Oj, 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 oj. Trochę stinky cheese, bym powiedział. Oj, oj, oj. Co ty ode mnie chcesz? On przecież zrobi desant pewnie. Nie no. O, no ja pierdzielę, no jakbym nie wiedział. Imperium Rosyjskie. Dobra. Prusy. Biorę tylko moje prowincje. A nawet nie mogę. Dobra, później was jeszcze dojadę. Imperium niemieckie. Niemieckie, rosyjskie. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Nie no, Imperium Osmańskie pomożesz, no? No pewnie, nawet nie muszę wam dawać złota. Ta gra jest wspaniała, przecież. Dobra, najważniejsze miasto trzeba obronić. Dobra, oni jakimiś dwudziestkami mnie atakują. Osmani się zgodzili. W sumie, także nie mam innego wyboru. Trzeba bronić jak najważniejsze miasta. I po co używałem te 6000 wojska? No nie, no i... No i o nie, oj, oj, okrążenie Warszawy. Plądrowanie, no, plądrować, no super nice. Dobra robota. O, ojo, oj, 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 oj. Dobra, Cesarstwo Austrii, hola, hola, hola. Ratujecie mnie. Wierzę w was. Kurde, Imperium Osmańskie, jak Turcy mnie nie dadzą rady uratować. Będę z was miał bekę do końca życia. Tylko tam jest 3000. No jakby tak wyglądały rozbiory. Oj, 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 oj. To nieciekawe by było dla Polski. Tak bym powiedział. Tam oni mają gdzieś 3000 tego wojska. To jest najgorsze. Dobra. Ja im zabieram? No oni mi zabierają. Ale Turcy przyszli z odsieczą, więc będę uratowany. No to 3000 chyba tam tu je... <laughs> O Jezu, 6000 wojska! Turcy, weźcie, proszę. Dobra, biorę pożyczki, biorę pożyczki. Nie interesuje mnie to. Muszę wziąć pożyczki. Muszę wziąć pożyczki na wojsko. Dobra, chociaż Warszawa jest podłączona do tego. Do życia. Pożyczki, ratujcie. Ratujcie biednego człowieka. Idziecie tu. Oni tam poszli tym wojskiem na pilnowanie swoich granic. Dobra, teraz misja. Odbijanie. <coughs> O Jezus Maria, skąd wy macie tyle wojska? To jest nie fair.
To jest gra, wiem, ale kurwa, biedną Polskę znowu bije. Biedna, chciałem powiedzieć biedna Austria. No nie taka biedna ta Austria. Dobra. Musi być szybka, taktyczna cofka do Warszawy, bo Turek ratuje. Piąte klepki ci brakuje chyba, ziomuś. Dobra, Austria, ci brakuje chyba piątej klepki. Kurde, zajęli mi już łeb prowincję. Zaraz mnie to Królestwo Prus jeszcze zaatakuje. Się cholera nie zdziwię. Plądrowanie, no, no, no. No pewnie plądrujcie. Turek, we ratuj, co? Polityka, Olga. A Hiszpania, co się dzieje z Hiszpanią? Królestwo Portugalii niszczy Hiszpanię. <laughs> O Jezu. Trochę śmieszne. Trochę śmieszne. Dobra. Wy tam u góry. Wam brakuje chyba, nie? Wpierdziel. A Turki, weźcie tam, nie zabierajcie moich prowincji, nie? Turki. Turkej. Ty jo, nie no, ej, to było dobre. Z tureckim brać dobre relacje. I gdzie ty uciekasz? Chłopowi się zachciało uciekać. No, odbijaj. Odbijaj swoje prowincje, no, ciekawe. <laughs> Ciekawe, jak na długo. Dobra, Turek, dzięki, że tam mnie ratujesz. Nie no, no i znowu tam mi brakuje tych punktów. Nie no, weź trochę w te badania. Dobra, dzięki, że mi zwróciłeś te prowincje. Dobra. Ten chłop. Ten chłop? Austriak, nie, co się dzieje? To nie ma być odnowienie Polski. To ma być nowa, potężniejsza Polska. <gasps> Ojojojojoj, sojojojoj, ale to jest potężny sojusz. Dobra, mam 200 tysięcy kasy i zrobię jednostki. A to jeszcze nie wystarczy nawet. To jeszcze nie wystarczy. A, to soroba, to nie muszę asymilować. Dziś mam wojsko pewnie gdzie indziej. Więc to jest dobry moment na zaatakowanie. O kurde, ale nie no. Jednostek macie dużo. 100. Chodzimy jak masełko, nie no. Prusek, co ty? Większość zabrałem Królestwo Czech? Czech i Norwegii, tak. Danii, Norwegii. 95, Jezu, oni mają tutaj tam jeszcze prowincję jedną. Dobra. <coughs> Lecimy. Atak. Oblężenie Ler. Wezmę te polskie prowincje. Albo w sumie te też. I Ler. Nie, Ler zostawię już. Niech mam ten Ler. Teraz trzeba asymilować i zbierać kasę jeszcze. Dobra. Zasymilowałem. I chyba tutaj na tym momencie na razie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba. I co, do następnego. Siema.